Hejka widzowie, ja jestem Nati, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy w Overpass i dzisiaj po prostu sobie pojeździmy i już upadek <laughs> na początek filmu oczywiście. Ale zanim to zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Czekajcie, bo to jest w ogóle nowa dla mnie trasa i nie wiem, gdzie ja mam tu jechać tak w ogóle. Ale chyba wiem, że za tą żółtą kreską. Dobra. Aha, okej. Jutro, widzowie, będzie, uwaga, uwaga, żużel. Bo 2 tygodnie go nie było, więc tak właśnie overpassa. No pasowałoby jutro żużel. Dobra. Tutaj widać, że będzie ciężko wyjechać. Wow, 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 wow. No jak długo będzie mi to szło, no to po prostu zmienię mapę. No bo co? Bo tak ciągle się wywalę, no to bez sensu. O. Dobra. No i się udało, dobra, więc nie muszę zmieniać. Całe szczęście. We środę przypominam, że jadę do Warszawy i wtedy filmu na pewno nie będzie. No chyba, że jakieś shorty z trasy, no to może. Ale z filmu z gier nie będzie dopiero w czwartek, bo w czwartek do szkoły nie idę. Więc spoko. No a w piątek zakończenie roku szkolnego, więc już w piątek będą wakacje. I w piątek prawdopodobnie jadę na chlewiska, więc no jeszcze parę dni będzie filmów i tyle do piątku. Muszę, widzowie, troszeczkę podbijać mojego kładzista, kłada, żeby troszeczkę wyjechał. Pewnie, o właśnie, zahaczyłem już, o już drugi zahaczyłem i trzeci zahaczyłem o tą linkę i przez nią dodajemy po prostu dodatkowy czas. O i znowu, i znowu, i znowu, więc już najlepszego czasu mieć niestety nie będę. No ale no trudno. No ale jedź, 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 jedź i wał. Oczywiście musi być upadek, to jest Overpass bez upadku, no to nie overpass. Dobra. Więc jutro żużel zobaczymy. Czy ja już chyba wiem kto, ale jeszcze nie będę wam spoilerował. No co, to przez taką góreczkę nie wyjadę? No co, to jedź. No. Aha, okej. No wczorajszy film taki średni bym powiedział. No ale no, czasami tak bywa, że nie każde filmy się muszą udawać. Dobra, teraz nic nie będę mówił, bo pewnie będzie muzyka. Dobra, więc wymieniam to, to, to i to. I jedziemy. Żeby coś było innego. Huśtawka, opony, piasek, ubita ziemia, okrążenia 3, pogoda słonecznie. Dobrze, dobrze, nowy. O, to już było nagrywane wiele razy chyba, ale już dawno na tym nie jechałem. Duch oczywiście, błotko oczywiście i kolejne błotko. No bo to jest dużo błota, opony, już na sam start. No ale no, nie może być za łatwo przecież. Okej, opony. Dobra, hop, hop, wow. Co to, nie wyjechałem przez opony? Oho. Ja lubię taką górkę, co tam widzicie ten zakręt, bo można tu się rozpędzić, jadę 88. No i tu już muszę niestety zwolnić, a... Aha, i się też wywalić muszę. Dobra, okej. Tutaj jest fajnie, bo można się rozpędzić. Hop. Ja tą trasę znam, bo jeździłem już nieraz z nią. No, tak poza filmem. Dobra, okej, tutaj jest huśtaweczka. No co tak mnie wywala? Tu będzie huśtaweczka, proszę bardzo. Hop, dobra. No, uff. Dobra, całe szczęście. Dobra, muszę się zatrzymać, bo inaczej bym się wywalił. Dobra, kłody. Okej, już tam widzę metę, bo okrążenia są 3, kamienie, drzewa. Może będzie tak, może będzie lepiej. Nie, nie będzie lepiej, dobra. Tutaj kłody i takie podwyższenie. Dobra, jedź. Ja już to znam, bo tutaj jeździłem wiele razy. Tylko najbardziej nienawidzę tego miejsca, bo tu rzadko za pierwszym razem mi się udaje. No ale jak widać teraz chodziło za pierwszym, ale to dobrze.
Albo dobra, żartuję, okej, nic nie mówiłem. Oha, tu jest taka górka mała, okej. Kamienie. No, co ten kład tak się ciągle wywala? No ja nie mogę. Oh. Dobra, więc okej. Dzisiaj będziemy montować film z Anglii, słuchajcie, bo znaczy nie obiecuję wam, ale postaram się, bo tyle już byłem w tej Anglii, znaczy tyle dni temu, a dalej nie macie filmu, więc postaram się, żeby ten film był dzisiaj. I ten dzisiejszy film będzie o 18. No bo zauważyłem, że na YouTube Studio, że najwięcej osób ogląda moje filmy o między 12 a 18. No ale wiadomo, ja o 12 jestem w szkole, no to nie dam rady. No i to okrążenie będzie się powtarzać, no bo to okrążenie ma 3 okrążenia. To jest drugie, więc wszystko będzie tak samo. I już tej mapy raczej nie będę zmieniał. No bo zostało 8, 3 minuty filmu, więc o, fajna górka, jadę 95, jechałem 98. Więc lubię to, bo to się można tak fajnie rozpędzić i się fajnie wywalić z fajnej prędkości. O, dźwig fajny. Dobra. I fajnie wywalenie też. Ja nie wiem, czy wybrałem po prostu takiego kłada, który nie ma dobrej przyczepności, czy o co chodzi, czy po prostu taki teren. Możliwe, że taki kład. Jechałem 71. Dobra, okej, wyjechałem. Kład, huśtaweczka, hop. Kłody, okej. Drugie kłody. Wiecie, nie zawsze mi się za pierwszym razem udaje pokonywać tą górkę, więc zobaczymy, może to był wcześniej taki fart po prostu. Wow, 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 no panie Quadiszon, proszę mi tak nie szaleć. Bo ja tu ładnie objechać drugie okrążenie, bo trzeciego to już na pewno nie zdążę. Ale okej, jedziemy. Dobra. No i tak jak mówiłem, to tylko pierwszy miałem taki fart, że mi się udało. Bo może miałem dobrą prędkość. Albo mi się też uda za drugim. Spoko. Tylko jeden upadek miałem, albo dobra, już żartuję. Plus 2 sekundy dodatkowego czasu. Jednak żartuję, ale prawie było dobrze. Prawie. Dobra, o! No i mi się udało. Aha, okej, już nie. Po prostu dojeżdżam do końca i mi się wywala. Nie wiem czemu. Muszę teraz zaliczyć tą góreczkę. No muszę, muszę. No, będę jechał tak powolutku. O. No widzicie, powolutku trzeba zjechać i wszystko pięknie, ładnie wyjdzie. Dobra, żartuję.
Dobra, więc zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. I będziemy się widzieć jutro z żużla. No, chciałem tylko dojechać może do mety, co? No. Pasowałoby mi. No, muszę cię dobić, no dobra, no to cię dobijamy. No, że mnie duch wyprzedza, no to jest jakiś żart. No. Jedź. No co to? Już masz posłuszeństwo, bo ja chcę, no, po prostu dojechać. Muszę dobijać cię. No. Mhm. Dobra, co nie będę już, no, dojeżdżał, więc widzimy się jutro w żużlu, więc hej.